Zwykle jak ja gram w Minecraft, to się tak bardzo skupiam, żeby tutaj grać dobrze i wszystko robić, no super. Eee, że no po prostu wyciszam się, nie? Wyciszam. To nic mnie tak nie ucisza jak gra w Minecraft. Dokładnie. Ale udało mi się puścić muzykę. Tylko był taki problem, bo już musiałem to rozkminić, że jak puścić muzykę, tak żeby nie było jej słychać na nagraniu, ale żeby było ją słychać dla mnie, nie? I to... <laughs> No i ogólnie nie chciałem się bawić jakieś tam kabelki, jakieś ten... No mogłem niby podłączyć sobie słuchawki do telefonu yy, i nie słyszeć nic z gry, ale ja mówię, no nie, no, no gram na hardkorze, nie? To mi wyskoczy creeper i nie usłyszę i no sorry, sorry. Tyle... No żegnamy się, nie? Tyle w temacie. Yy, więc co zrobiłem, to podłączyłem sobie telefon, znaczy czekaj, podłączyłem małe słuchawki do... <laughs> takie małe słuchawki do, <laughs> takie douszne, o, douszne, do yy, telefonu. Puściłem sobie muzykę, właśnie teraz puszczam jakieś remiksy w ogóle z YouTube'a, śmieszne, ale remiksy meme oczywiście, no właśnie, jakiej muzyki słuchasz, to trudno do wytłumaczenia. Yy, o, dobra, jest, więcej, więcej. I mam już, a jeszcze dwa żelaza, dobra. No, dobra, yeah. No, już się czuję o wiele bardziej uzbrojony po zęby. Coś tam jest jeszcze, o. O, jeszcze mięso bym sobie przepalił, właśnie. Albo o, zjadł po prostu to. Uuu, nie zacząłem się. Dobra, dobra. A, mogę, no, okej, okej. Yy, buty mi brakowały, z tego co pamiętam, ta. Czy coś jeszcze? Wiaderko, wiaderko na pewno. Na wodę. I mogę nić, aj właśnie, bo jestem w tych e, cave'ach. To mogłem sobie zrobić zamiast siekiery miecz i zacząć ścinać te te. No dobra, no. Dude. Aha. No i yy, po prostu mam słuchawki douszne, a na nie mam założone yy, słuchawki, no takie nauszne, z grą. No, no jakoś działa, ale to trochę niewygodne. <laughs> Jakoś działa, nie? Dzięki działa. O, więcej żelaza. Dobra. Uuu, co? On powiedział sans grania, on powiedział sans grania, ziomki. To było całkiem epickie. Okej, okej. No, oponent został zaorany, co tutaj więcej mówić. Dobra, więcej żelaza. Żeby zrobić później sobie kowadło. O! Dobra, dobra.
O, i w ogóle dzięki temu, że są te nowe biomy w Netherze, to jest nawet taki biom, to się nazywa <laughs> Dolina Dusz. Dokładnie, tłumaczenia polskie, polskie tłumaczenia. E, gdzie są dosłownie bloki kości. Więc nawet nie będę musiał... Ojej. E, nie będę musiał robić y, żadnej tam farmy y, zboża, tylko sobie od razu idę do Netheru, nie? Biorę parę kości. No i tyle. Ojej, o, oho, on się wydostał, czy to jest nowe? No. Siekiera, P. Tylko muszę się cofnąć po to żelazo i przypalić sobie od razu jedzenie. O, właśnie, właśnie. On się wydostał stąd. Dude, nie. Tak. No to ciekawe, ciekawe, no, się bawi. Nie wiem, jak tam szkielet sobie skacze na dwie kratki. Dobra, dobra. O. Uuu, kolejne żelazo, czemu nie? U. No. Tyle, no co, co mi może zrobić? Nic, nic. Oj, oj, oj. Dźwięki. Straszne dźwięki Minecraft, zobacz jak. I jest wagonik. Ty, ale ja się zgubiłem teraz. Diaksy, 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 diaksy. Nie? O, złote jabłuszko i arbuzy. Świetnie. Arbuzy to jest bardzo fajny drop z y, minecartów. Już można sobie zrobić dobre farmy, przynajmniej na początek, nie? Jak się nie ma krów i wszystkiego. Jest Parkour Master. No więcej szkieletów. Dobra, praktycznie mógłbym zjeść rybę, żeby się zregenerować. A jak najwięcej... Yy... Diaks! Jest, dobra, dobra. I pochodnie. Przydadzą się, przydadzą się bardzo. Więcej szkieletów słyszę. Dobra, to gdzie są moje piecyki? <laughs> Gdzie są moje piecyki? Eee... Nie! Uuu, dud, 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 dud. Tutaj nie sądzę. Uff. Muszę na pewno iść w górę i to było przy tych słupkach takich. O. Dobra, tutaj na pewno nie, ponieważ bym od razu wszedł. O, ale tutaj... Tutaj już możliwe. I mamy to, mamy to. Okej, okej. Okay. O, kolejny ten wagonik.
O, tarczą się baguje coś. To właśnie zobaczyłem, że to jest... O, tarczą się baguje coś. To właśnie zobaczyłem, że to jest taki bug w tej najnowszej wersji, w snapshocie, że... Niby, o, teraz mam y, tarczę, nie? Postawioną, że się blokuje. Ale nie widać tego na ekranie. Więc no, to, to trochę dziwne, trochę dziwne. Dobra, dobra. Więcej żelaza już mam, no... Wystarczająco przynajmniej, nie? Teraz pora sobie zrobić na przykład secik z diameksów. Diameksów. <laughs> Diamex. Yo. Czekaj, tutaj na pewno to było? O, kolejny wagonik. No, no, czyli raczej to nie byłem. Więc, aha, aha. Podoba mi się, że są name tagi. Się przydadzą do farmy. U, cobblestone, okej. Ej, dużo pochodni, super. Ja, ja nigdy w sumie nie, nie robię pochodni. Już, no, po co, po co, nie? Ja kopię węgiel po to, żeby przy... Ja kopię węgiel po to, żeby przypalać i zdobywać materiały, a nie po to, żeby sobie oświetlać drogę. Co, w ciemności mam się bać, czy co? Pff, dude. O, dobra. Już się bałem, że no, że nie zablokowałem. O, i teraz działa, nie? Jak tak pospamowałem. O, o, okej, okej. A, i tutaj byłem. Mam jeszcze wyżej wejść? Ech, nie, nie mogę wyżej wejść. O, ja nie mam sprinta, nie, nie dobrze, nie dobrze. A, mam złote jabłuszko za to. Mm. Wow. Tutaj nic nie ma. Tutaj bym musiał się podsadzić, czyli muszę iść tu. Ale tutaj bym zobaczył ten wagon. Eee,
San zgranie.
będą cztery piecyki, później przydadzą się na później po prostu. Eee,
San zgranie.
dobra. A ja w międzyczasie jeszcze poszukam tego, no, no gdzieś musi być.
San zgranie.
O, kolejne żelazo, to nie. Chyba sobie jeszcze jedno zbieram y, węgla, żeby później jak znajdę wioskę, no, ja już wszystko mam zaplanowane. Jak znajdę wioskę, to będę mógł się od razu wymienić z, e, z Weaponsmith. Albo nie, albo Armorsmith. No, z nim, żeby sobie po prostu zrobić yy, właśnie diaksową zbrojkę, kupić od niego. A zrobię emeraldy, yy, sprzedając drewno. Znaczy dokładnie, te patyki, nie? To jest takie łatwe wszystko do zrobienia. Minecraft się staje coraz łatwiejszy, dosłownie. Oj. Dobra, jest jedzenie. Mamy to.
San zgranie.
Dobra, jest jedzenie. Mamy to. Niech się Steve zregeneruje. W sumie to nie jest Steve, ale no dobra.
San zgranie.
O! A, a byłem tutaj? Czekaj, co? Kilof żelazny. Nowy. Ej, dobra, to mi się podoba, no. Nie muszę wyrobić nawet. Dobra, chleb wezmę, ale nie jem zwykle. Nawet w prawdziwym życiu nie jem. Więc yo. Nie wiem, w Minecrafcie szczególnie, bo się nie opłaca po prostu, no. Lepiej użyć to zboże, by nakarmić krowę, nie? Będziesz miał i skórę, i wszystko, co potrzebujesz praktycznie. Dobra. Chyba sobie wziąłem H P. Dobra, idziemy. O, użyję ten kill-off do końca. No i teraz zagadka. Gdzie to jest? Gdzie? Tutaj nie. No i idę czwarty raz w to samo miejsce jakby, no. To jest trudny kory... O. Korytarz. Tutaj byłem przed chwilą. Hmm. Tam słyszę pająki w górze. Może tutaj gdzieś. Dobra, może nie opłaca się po prostu czego szukać, no. Kiedyś się znajdzie. Kiedyś się znajdzie. O! Ej, enchantowany pająk. Ej, wrócił ten szk... <gasps> Cwaniak się cofnął po prostu. Brrr, został sprankowany. Duży, patrz, nie atakuje nawet. <laughs> To jest faza, to jest faza. Czekaj, jestem blisko. No nie, i oko wypadło. I nie mogą tutaj, no nie mogą tutaj iść. Dobra, łatwo. Klepa, Minecraft klepa. Uff. Uuu, okej. I nie obroniłem tego jeszcze. A zrobiłem tarczę, żeby się obronić. Chyba nie zdążyłem po prostu. Albo jestem nubkiem i nie wycelowałem, właśnie nie wycelowałem by w obronie. Ziom, ziom, ziom. Dude, okej. Dobra, podgłosiłem sobie muzykę, więc mogę trochę głośniej mówić. Okej. <laughs> Nie. Okej. O. <laughs> O! O!
Yo! Dude! Ja bym tego nie usłyszał, nie? I akurat zrobię F P... Jaki pro player totalny, no totalnie. Dobra, potrzebuję więcej diaksów, więcej diaksów. Idziemy, idziemy do przodu. Właśnie dlatego nie możesz się zatrzymywać w kopalni. Musisz... Sprintujesz sobie, nie? Nie patrzysz na to, co zostawiłeś.
Sans granie.
Eee, tutaj, dobra, dobra, schodzimy jeszcze niżej, jeszcze niżej, jeszcze niżej, szesnaście, siedemnaście. I koniec kopalni. No ziom, ziom, dlaczego mi to robisz? Eee, dobra, to sobie pokopię tunele. Tunele są bardzo bezpieczne. Dokładnie tak. Dobra, jedenasty, no. O. I cyk tutaj prosto. O, i lawę słyszę, dobra. Przyciszę muzykę specjalnie. Gdzie jest lawa, gdzie jest lawa? Lewa strona? Le- chyba lewa. No to idę w lewo. O, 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 jest! Ale wyczuł! No to idę w lewo. O, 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 jest! Ale wyczuł! Ale wyczuł! Okej, czy coś jest tutaj ciekawego? Jest ciekawego, super, cały cave. Mm, okej. Top dziesięć najbardziej sa- satysfakcjonujących momentów w Minecraft. Albo na przykład, o, ja lubię sobie robić takie mostki. Po co? Nie wiem. Fajnie wyglądają i nie zużywają tyle lawy. A kiedyś lawa może się przydać. Chociaż nie, no, jakbym szedł po lawę, no to już lepiej iść do Netheru, nie? Po co się tutaj już trudzić? A właśnie jak po obsydian, to w normalnym Wordzie. Uuu, i mamy, proszę bardzo, Rubin! I to nie jest mod. To jest oczywiście najlepszy tekstur pack Jopak, polecam. <laughs> No właśnie, właśnie.